Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jakby to było, gdybyś mógł zobaczyć więcej niż to, co dostrzegają twoje oczy? Wyobraź sobie, że potrafisz przekraczać granice trzech wymiarów i odkrywać nieskończone możliwości czwartego wymiaru. W tym filmie pokażemy ci, jak myślenie w czterech wymiarach może całkowicie odmienić twoją rzeczywistość. Nie przegap tej okazji, aby zobaczyć świat w sposób, o jakim nigdy wcześniej nie śniłeś. Zaczynajmy. Gdy zaczynasz postrzegać świat w sposób wielowymiarowy, zauważysz transformację w swojej percepcji rzeczywistości. Często ograniczamy się barierami, które sami tworzymy. Rzeczywistość obejmuje nie tylko fizyczną interakcję, ale także emocje i interpretacje, które z nimi wiążemy. To bogata tkanina uczuć i pragnień odzwierciedlająca nasze głębsze ja. Ten fundamentalny napęd pcha nas do przodu, a jego realizacja jest związana z klarownością i autentycznością, z jaką go realizujemy. Bez tego napędu jesteśmy jak płomień pozbawiony powietrza. Jednak gdy nasze pragnienia są czyste, niezanieczyszczone przez ego, mogą stać się naszym światłem przewodnim ku prawdziwemu zrozumieniu. Praktyka medytacji otwiera portal do szerszej samoświadomości. W tym rozszerzonym stanie wielu ludzi przekroczyło swoje ograniczone spojrzenie na istnienie. Medytacja ujawnia, że jesteśmy czymś więcej niż naszą fizyczną formą. Jesteśmy duszami mieszkającymi w ciele, świadomością nieograniczoną przez czas i przestrzeń. Niektórzy nawet dostrzegli przyszłe wydarzenia w naszym trójwymiarowym świecie. To spojrzenie sugeruje, że życie na Ziemi podąża za z góry ustaloną ścieżką, istniejącą w innej wymiarowości i infiltrującą nasze wydarzenia. Czy możemy zmieniać naszą przyszłość? Absolutnie. To kształtowanie przeznaczenia poprzez percepcję. Każda zmiana, której dokonujemy, przekształca naszą ścieżkę, tworząc nowy kierunek od tego punktu naprzód. Piękno przeznaczenia leży w jego elastyczności, kształtowanej bardziej przez nasze przekonania i emocje niż przez nasze działania. Jesteśmy zasadniczo odbiciem naszej samooceny. Widzenie siebie w nowym świetle zmienia nasze działania, które z kolei przekształcają nasz obraz siebie i przekierowują naszą przyszłość. Każda zmiana zaczyna się od przesunięcia w naszej świadomości. Przyszłość, choć skomplikowanie zaplanowana, kryje w sobie nieskończone możliwości. Każda decyzja stawia nas na rozdrożu, oferując wiele potencjalnych przyszłości.
Mamy dwie perspektywy świata, jedną fizyczną i drugą duchową. Można je postrzegać jako umysł zwyczajny i umysł boski. Umysł zwyczajny to nasza codzienna świadomość, napędzana zmysłami i pragnieniami. Ta perspektywa zmaga się ze zrozumieniem duchowych prawd, widząc rzeczywistość jako teraźniejszość, podczas gdy przeszłość i przyszłość są tylko koncepcjami. W kontraście wizja duchowa obejmuje cały czas, czyniąc przeszłość i przyszłość tak namacalnymi, jak świat fizyczny. Dla duchowej osoby to, co abstrakcyjne i subiektywne dla osoby zwyczajnej, staje się konkretne i realne. Nasza wizja jest często ograniczona przez nadmierne poleganie na zmysłach fizycznych, pozostawiając nas nieświadomymi tego, co niewidzialne. Aby dostrzec niewidzialne, musimy przesunąć nasze skupienie z namacalnego na nienamacalne, obejmując i wizualizując je, aż stanie się tak realne jak świat, który widzimy. Skoncentrowana i głęboka kontemplacja może pomóc nam wyłączyć rozproszenia i w pełni zaangażować się w pożądaną rzeczywistość. To działanie przesunięcia naszej uwagi z sensorycznego na niewidzialne wyostrza naszą duchową percepcję, pozwalając nam dostrzec poza fizyczną sferą. Od początku niewidzialne było dostrzegalne dla tych, którzy szczerze go poszukują. Ta zdolność widzenia nie jest związana z naszymi zmysłami fizycznymi. Nurtowanie i cenienie tej zdolności jest kluczowe, ponieważ to poprzez tę wyniesioną wizję możemy dostrzec duchowe prawdy. Aby naprawdę wykorzystać moc naszej świadomości, musimy nauczyć się równoważyć te dwie perspektywy. Robiąc to, możemy nawigować po złożonościach życia z głębszym zrozumieniem i rozszerzoną świadomością. Kiedy pielęgnujemy tę równowagę, zaczynamy dostrzegać interakcje między fizycznym a duchowym, zdając sobie sprawę, że każda decyzja kształtuje nie tylko naszą natychmiastową rzeczywistość, ale także naszą duchową podróż. To zrozumienie upoważnia nas do podejmowania decyzji zgodnych z naszym większym celem, prowadząc nas na ścieżkę wzrostu i oświecenia. Poprzez regularną praktykę odkrywamy niesamowitą moc, która kieruje naszą wyobraźnią do kształtowania naszej przyszłości zgodnie z naszymi pragnieniami. Nasze działania są napędzane przez pragnienia. Bez nich nie ruszalibyśmy się nawet o krok. Nasze serca poruszają się pod wpływem naszych najsilniejszych pragnień. Przezwyciężenie nawyku oznacza, że nasze pragnienie złamania go jest silniejsze niż wola jego utrzymania. Pragnienia, które nas prowadzą, to te, które przyciągają naszą uwagę.
Wizualizuj swoje marzenia. Nie można wymyślić lepszego sposobu na realizację naszych marzeń niż wyobrażanie sobie, jak to by było, gdybyśmy już je osiągnęli. Ten akt wyobraźni wytycza ścieżkę, aby stało się to rzeczywistością. Nasze wewnętrzne ja, z jego wszechstronną wizją, znajduje sposoby, aby urzeczywistnić nasze pragnienia. Może być trudno dla umysłu, który nie jest do tego przyzwyczajony, uwierzyć w coś, czego nie widzi, ale istnieje trik, aby rzeczy się działy, zanim faktycznie się wydarzą. Traktuj niewidzialne tak, jakby było realne. Moc prostoty jest często niedoceniana, ale ta bezpośrednia metoda kształtowania przyszłości została odkryta poprzez lata studiów i eksperymentów. Kiedy chcesz zmienić swoją przyszłość, dokładnie wiedz, czego chcesz. Następnie pomyśl o scenie, która pokazuje spełnienie twojego pragnienia z tobą w jej centrum. Kolejnym krokiem jest relaks, prawie jak przed zaśnięciem. Usiądź, zamknij oczy i skoncentruj się na scenie, którą chcesz, aby się wydarzyła. Wyobraź sobie siebie w jej centrum. Nie tylko jako obserwatora, ale jako część tej sceny. Powinna ona wydawać się tak realna, jak twoje codzienne życie. Aby ta wyobrażona scena stała się rzeczywistością, kluczowe jest, aby to, co wizualizujesz, bezpośrednio następowało po spełnieniu twojego pragnienia. Zanurz się w tej scenie, aż stanie się tak realna, jak cokolwiek innego. Im więcej to ćwiczysz, tym bardziej staje się to dla ciebie naturalne. Stopniowo nasze umysły zaczynają akceptować te wyobrażone rzeczywistości jako możliwe, nawet prawdopodobne. Ta zmiana w przekonaniu jest potężna. Zaczyna przyciągać do nas możliwości i okoliczności zgodne z naszymi pragnieniami. To jakbyśmy wysyłali sygnał do wszechświata, dokładnie wskazując, czego chcemy, a wszechświat zaczyna odpowiadać. W tym procesie cierpliwość odgrywa kluczową rolę. Zmiana nie zawsze następuje z dnia na dzień. Musimy zaufać mocy naszej wyobraźni i procesowi. Wątpliwości i niecierpliwość mogą przysłonić naszą wizję, opóźniając lub nawet wykolejając nasze marzenia. Ważne jest, aby utrzymać klarowny i skoncentrowany umysł oraz mieć pewność co do wyniku. Gdy stajemy się bardziej biegli w tym, możemy zacząć zauważać subtelne zmiany w naszym otoczeniu i w sobie. Te zmiany są znakami, że nasze pragnienia zaczynają się materializować. Przypadkowe spotkanie, niespodziewana okazja czy nagły przypływ inspiracji. To nie są przypadki, ale owoce naszej wyobraźni.
Moc naszej wyobraźni jest nieograniczona. Przekracza granice czasu i przestrzeni, pozwalając nam tworzyć i doświadczać rzeczywistości poza bezpośrednim fizycznym światem. Wykorzystując tę moc, otwieramy drzwi do nieskończonych możliwości. Nasze pragnienia, niegdyś ulotne myśli, zaczynają nabierać kształtu w świecie wokół nas, udowadniając, że to, co wizualizujemy z przekonaniem, może faktycznie stać się naszą rzeczywistością. Na przykład, jeśli dążysz do awansu w pracy, wyobraź sobie scenariusz, w którym składane są ci gratulacje za to osiągnięcie. Kiedy już zidentyfikujesz ten konkretny moment, zrelaksuj swoje ciało do stanu podobnego do momentu przed zaśnięciem. Utrzymując kontrolę nad swoim stanem czujności, wyobraź sobie kolegę przed sobą, sięgającego, aby uścisnąć ci rękę, i poczuj solidność tego uścisku. Wyobraź sobie rozmowę, która odzwierciedla to nowe osiągnięcie. Zamiast widzieć siebie jako obserwatora, jakbyś oglądał film, zanurz się całkowicie w doświadczeniu. Poczuj realność chwili, jakby to działo się właśnie teraz. To głębokie zaangażowanie w teraźniejszość, jakby rozwijała się w czasie rzeczywistym, jest tym, co naprawdę się liczy. Zbliżenie odległego miejsca i przyszłości do teraźniejszości oznacza wprowadzenie świata wyższych wymiarów do naszego codziennego życia. To połączenie przestrzeni i czasu jest kluczowe. Różnica między aktywnym uczestnictwem w działaniu a jedynie obserwowaniem siebie, jak to robisz, może być różnicą między sukcesem a porażką. Karm także swój umysł przekonaniami i afirmacjami, które uznajesz za prawdziwe, nawet jeśli początkowo wydają się nierealne. Jeśli wytrwasz w nich, staną się prawdziwe w twoim życiu. Gdy już w coś uwierzysz, zrób wszystko, aby to się stało. Wyobraźnia nie jest tylko prywatnym marzeniem, jest to siła transformacyjna. Ma moc przekształcania naszego świata, łamiąc kajdany zwyczajności i otwierając bramy do niezbadanych światów. Nawet proste dziękuję działa, wyobrażając sobie, że dziękujemy za spełnienie naszego życzenia. Ta siła napędza innowacje i postęp, zmieniając marzenia w namacalne rzeczywistości. Pamiętaj, każde wielkie wynalazki, każda monumentalna zmiana zaczynały się jako prosta myśl, iskra wyobraźni w czyimś umyśle.
Podążając przez życie, niech Twoja wyobraźnia będzie Twoim kompasem, prowadząc Cię przez niezbadane terytoria z wiarą i nadzieją jako stałymi towarzyszami. Pielęgnując swoją wyobraźnię, wzbogacasz nie tylko swoje osobiste doświadczenia, ale także przyczyniasz się do kolektywnej tkaniny kreatywności i ludzkiego potencjału. Obejmij ją i niech będzie światłem, które oświetla Twoją ścieżkę i świat wokół Ciebie.